Dobry, dzień dobry, witam, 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 witam. Yy, gramy dzisiaj w grę, a mianowicie w Hobbit yy, Definitive Edition. Czekaj, jak, co tu się...
Ej, ja nie mogę celować.
Masz celownik.
No, nie mam.
Masz.
Gdzie niby? A, tutaj, dobra. Myślałam, że to działa tak jak zawsze.
Tak.
Że to ja muszę przytrzymać.
Tu muszą być jakieś newralgiczne miejsca. To nie muszą być jakieś randomowe, czy, czy mają być randomowe? Tu mamy po prostu go... Aha, czyli my po, po prostu.
Chyba tak.
Ja myślałem, że to mają być jakieś takie, wiesz, konkret rzeczy. Aha, tylko jest tak, że jak ja rzucę, to on na przykład dostanie damage, ale potem ma ten, nieśmiertelność i nie możemy pod rząd na przykład rzucić, wiesz? Musimy rzucać cyklicznie, takim loopem. Nie y, two steps, tylko musimy się przeplatać. Ja jestem steps jeden, trzy, pięć, siedem, a ty jesteś dwa, cztery. Cześć, B R. Ziom.
Mordziu.
Wariacik. Patrz, pakuj walizę, frajerze. Ha, ha, ha.
Zaśmiałeś się jak ten z Dextera przez chwilę.
Taki z Dextera.
Tam był ten zły jakiś ziomek w Dexterze.
Z Dextera?
No.
Że ta siostra jego?
Nie, był jeszcze taki jakiś zły kolega.
To nie wiem. Nie pamiętam. Kurde, ja Dextera nie oglądałem.
No, ja dawno temu.
Ja pamiętam, że on był karaton, a tamta ta, ta siostra to pamiętam, że była.
Tak, ja pamiętam do tej pory, że on kiedyś otworzył odcinek, że szukał ubrań i otworzył szafę i miał wszystkie takie same. Ja sobie wtedy pomyślałam, aha, to dlatego oni zawsze tak samo wyglądają.
Aha. A ten, jak to się nazywa? Pamiętam, że w tych bajkach to ogólnie były jakieś takie zbyrolskie rzeczy. Jakieś tam
W sumie ciekawe byłoby teraz pooglądać te bajki.
kreskówki.
Myślę, że inaczej byśmy...
Bajkę to sobie możesz, kurde, przeczytać. Dobra, gramy. No ale wiem, o co ci chodzi. Ja to na przykład lubiłem oglądać podczas mojego dzieciństwa, wiesz co? Zaczarowany ołówek. Takie były moje bajki. Ja nie znam tych nowych. To nie poznał goryczy ni razu. O, widzisz, zapisałaś grę. Jestem bardzo ciekaw, co będzie po tym o poziomie. Bardzo jestem ciekaw. Dlatego zainicjowałem w naszej dwuosobowej drużynie. Co ty robisz?
No strzelam.
Wibrator? Szczela? Czekaj, jak się klika? Ja nie wiem, jak się ten, tym billboardem robi. A bo on tylko czasem potrafi, tak? No kurde, jak to mam zrobić? A, muszę wybrać pewnie. Tak?
A, czyli po to. To jest schemat. Schemat, który można e, użyć u kowala. E, a ty tak biegasz i klocków szukasz, tak?
No ja już byłam tam na górze.
No i co?
No i nie miałam tego.
A. Byłaś na górze. No, patrz, most się <laughs> obniżył. Ale zwyrolskie. Patrz, włócznie ma. Widzisz? Na pewno włócznie. Ty patrz, ciągnie go.
Ty patrz, ty, ty patrz, ty.
Ciągnie mu. No, no, o co ci chodzi? Ja jestem prostym człowiekiem. Ja już mam prosty...
Oj, przestań tak gadać.
Agrodominik. Czekaj, co tu się robi? Aha. Czekaj, ktoś mi potrzebny jest inny. Yy... Czemu Q? To mi jest potrzebne. Nic nie rozumiem. Czy ja mam tak zrobić? Nic nie rozumiem. Czemu mi sugerowało, że mam Q zrobić? O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ach. Ja może zmienię postać, może tam pójdę po prostu.
No i ekran mi...
Co?
Oj.
<laughs> No, no jest hałas. Ej, czemu spadłaś? Co? To nie musisz double jumpa używać. Ja.
Miotek.
Czemu kmiotek? Gniotek? Tutaj pewnie będzie jeszcze upper stage, więc yy, ten, nie spadnij. Patrz, tak się skacze. Bo ty tak wiesz, jak skaczesz, o to tak odskaczesz. Widzisz, to się nie da tak. Widzisz? Rozumiesz? Nie da się tak. Ale tak, da się.
No, brawo.
<laughs> O je!
Brawo. Brawo, mądrala roku.
Żongler. Nie, nie umiem. Nie umiem. <laughs> Nie, spadłem, spadłem, spadłem.
No.
Czemu ty się tak ze mnie śmiejesz?
Bo ty narzekasz, że ja nie umiem skakać, a ty sam co?
No, bo ja to mogę.
<laughs> Nie mogę.
<laughs>
No i teraz czekamy na ciebie. Może byś tak nie spadł dla odmiany. Może tu jeszcze kogoś tam trzeba.
No nie mogę właśnie, ale kogo?
No nie ma nikogo, nie ma na kogo zmienić nawet. O, wow.
<laughs>
Wow. Gratuluję.
Czyli ty musisz to rozwalić i sobie pewnie ten. No rozwal to. Ty, nie, tu trzeba czarnoksiężnika.
Nie, ja to zbudowałam.
Nie trzeba czarnoksiężnika? Nie trzeba mage'a? O, potrzeba ciebie teraz, żebyś ten pomogła. Chodź. No. No co?
Co?
No, no masz tu płytkę, no.
No tu skaczesz jak... Nie powiem.
Jak to?
Nie powiem.
No weź powiedz. No dobra, idź tu.
Nie powiem. Gdzie mam iść?
A gdzie jest poświata postaci, którą jesteś?
A.
Masz klikać teraz X.
Tak?
Właśnie, właśnie ja tego nie wiem. Dlaczego jak masz takie...
Przecież klikałam.
No do... nie, no dobrze, ja to rozumiem. A jak masz komunikaty, że klikać przyciski, to wiesz. Ale jak masz komunikaty jako postać i tak dalej, to nie.
Dobrze, drodzy Państwo. Oznajmiam wszemi wobec, że będzie to nasza ostatnia gra zagrana wspólnie.
No nie, nie będzie. <laughs> Czy wlejesz nam wody? Gdyż boję się, iż mogę zaraz zostać na tyle odwodniony. O patrz, smok się zrobił złoty.
A wypiłeś wodę, którą ci dałam?
Pół. Ja nie miałem czasu, musiałem pracować. Patrz, poziom został ukończony. Był jakiś komunikat dodatkowy, czy nie? Czy to co za... No co ty mnie...
Nie wiem, bo nalewałam wodę.
Ty, nie mamy sto procent. No przestań mnie bić. Przestań!
Boli mnie.
Ale
No łysy jestem, bije mnie po prostu i...
słuchaj, to nawet nie da się nazwać klepnięciem.
Ale boli mnie, ale boli mnie, boli mnie w życiu.
To się nie da nazwać klepnięciem.
No i dobrze, ciebie boli w życiu coś innego,
No ty.
to cię boli. Czy aż tak cię to boli? Że Rychu, bo ja... No. Weź mnie... Przestań mnie zaczepiać.
A dlaczego ty jesteś niezaczepialski?
Bo teraz gramy w komputery.
Kto inny macie zaczepiać?
Ludzie w komentarzach. Nie klikaj nic.
Ale ja se ruszam joystickiem.
Bo zaraz smok ucieknie. Patrz, film będzie, kończy się. Ludzie nie będą wiedzieć. Patrz, jestem ogniem, jestem śmierdzią. To jest śmierć. Ciom. Pierdzią. Ten odcinek może być krótszy i ja myślę, że na tym kończy się Lego Hobbit. Że już tutaj nie będzie.
Tu?
Tak mi się wydaje. Nie daję sobie ręki uciąć i miało być D L C do części, no D L C, widzicie, w postaci trzeciego filmu. I gówno nigdy nie zostało wprowadzone, dlatego e, no do tego nie ma.
Ej, ja się nie spodziewałam.
No tak, no tak. Mówiłem ci, mówiłem ci, nie słuchał mnie nikt.
Ale ja wiem, co mówiłeś, ale ja myślałam, że jeszcze z jeden poziom będzie, a to tak już jakoś mi nie przygotowałeś i ja teraz mam jakiś taki pustkę jakąś taką mam.
Wyszły, no to ludzie mają pustkę. Ludzie mają pustkę. Gra jest z dwa tysiące trzynastego roku, nigdy nie doczekała się kontynuacji.
dwadzieścia siedem procent?
No ci tłumaczę, bo te kapsuły pierdoły.
No ja wiem, ale ja myślałam, że to gdzieś dojdzie do pięćdziesięciu chociaż.
No gdzie? No co ty? I teraz pewnie jeszcze będzie jakiś ending, albo będzie jakiś napis, że kurde ludzie, czekajcie z tego dwa tysiące trzynastego roku, może do dwa tysiące dwudziestego piątego.
O, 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 o!
Ale już pafa nie masz. A my nawet nie mamy takich postaci, ale możemy zmienić na dowolną postać, widzisz? Zmień na... Kurde, zmień na jakiegoś krasnala.
Nie.
No na dole, dodatkowe postacie. Także następne odcinki, my skończyliśmy już fabułę, będą wyglądały w ten sposób, że sobie troszeczkę zresearchujemy. Wiesz, to wziąłeś tą samą postać co ja, ale tu nie ma problemu.
O, <laughs> zmieniamy tego samego. Nie wiedziałam, czy się da. Ale dziwnie.
I teraz będzie tylko tryb dowolny. Także...
A tu trzeba maga.
Skąd wiesz? No właśnie, ja myślałem, że bardziej itemy. O kurde, co jest?
Wydajemy pieniądze, bo był dźwięk kasy.
Czekaj, jakie anuluj? Ty, wydałem, że można za kasę miedź kupić.
No, także generalnie można się przejść po mapie, pozbierać te poszczególne rzeczy, ewentualnie wrócić do tych starych poziomów i mieć tryb dowolny. To jest cała gra.
Który to miał ten, wiesz co?
Balim. Nie ma tu ich w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Idziesz w prawo. Mówię ci w lewo, idziesz w prawo.
No przecież już byłam w prawo.
Prawo. Prawo, ten.
To Gloin.
Nie, lewo. Lewo, lewo. Posłuchaj mnie. Prawo dwa. Dori.
No i co? No to mówię, że Balin.
To ten.
No nie da się w tą dlatego.
Ty mnie w ogóle nie słuchasz. Także tak ta gra wygląda. Będziemy mogli sobie co najwyżej przejść powtarzalne poziomy. E, gdzie jest mapa?
Ja nie mogę.
Mamy też taką options, że kupić postać, bo jest opcja.
O!
To?
Widziałeś, jak wskoczył? Kupuj. No. O, to się zamyka.
E, chciałbym, żebyś na krótką naradę spojrzała na mapę. Patrz. Widzisz, tutaj na mapie jest takie miejsce, które zwie się menu. W tym menu widzisz mapę. To są mitrile.
A co to ten złoty, ten gwiazda tamta?
To? Nie wiem. Yy, no nie wiem szczerze. Szczerze nie wiem, ale możemy się teleportować do innych miejsc. I możemy nawet, wiesz jak zrobić, że wróci, chcesz wrócić do tego? Yorkshire, czy jak, czy jak się to nazywało?
Fire? Mm, tak, ale jak chcę na... No dobra, możemy wrócić.
Możemy później w dowolnym momencie wrócić sobie gdziekolwiek będziemy chcieli. To chyba tu. A, czyli ja niezależnie, ty niezależnie.
Ej!
Czyli my możemy być w ogóle w zupełnie innych kontynentach, światach i tak dalej.
Hmm.
Patrz, ja na tym zapierdzielam.
No czekaj, jak się tą mapę włącza?
Musisz tam iść, do tej statuły. Masz ją, masz ją na mapie.
Której? Gdzie?
Na prawo. Idź fizycznie w prawo.
No gdzie?
Fizycznie prosto. Widzisz minimapa? Orła? Cień?
Dobrze, a ty uważasz, że ja na tej minimapie cokolwiek widzę?
Na co ty jesteś jakiś kreto? I w lewo. Ty, ja, ja nie wiedziałem, że można.
Ha, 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 ha.
Dobrze.
I gdzie to?
Przybliż. Albo masz nawet mnie, widzisz? Przybliż. Przybliż, w prawo. Tu. Tu przy mnie jest... No to, to, to chyba, no to chyba widzisz.
Ej, nie mogę.
Akceptuj. Akceptuj. O. I teraz ty też lecisz. Także w taki sposób to wygląda. My będziemy mogli w następnych odcinkach, jak będziesz chciała oczywiście, jeśli się nie zniechęcisz, e, poeksplorować te poszczególne miejsca, w których nie byliśmy, zdobyć klocki, których nie zdobyliśmy i tak dalej, i tak dalej. Udać się do domów, w których też nie byliśmy. Rozumiesz? Co?
Mhm.
Jeśli masz taką chęć. O, patrz, ja sobie jakąś Scillę kupiłem.
No.
No co? Ty mnie obwiniasz teraz, że wydaję Scilla.
Tilde. Tilde.
Hugolina i pieprzone dzieci.
Możesz już stąd wyjść, bo mi zasłania.
Jak ja ci zasłaniam? To jest mój kawałek ekranu. Każdy ma swój. Każdy sobie rzepkę skrobie. Patrz. Ja kiedyś pamiętam, że...
My husband has this unusual interest in exotic weapons and insists on obtaining a sinister sword found in Dol Guldur.
Przepraszam. Złowroga broń. Bo były, pamiętasz miejsca, gdzie był kwas chlebowy? Nie, chleb pasztetowy. Pasztet
No ja chcę tam wrócić, bo ja chcę dać mu te chleby.
Anything from such an evil place must be bad news. I'd ask that you bring this Morgul blade to me first, so I can keep it hidden.
to było stąd, w stronę drugiego yy, tego stage'a chyba, nie? Na mapie też jak widzisz...
To było tu.
To nie było to. O! Dobrze. Generalnie tam, gdzie masz na minimapie, widzisz te małe postacie. Postaci. No tutaj widzisz ludzików?
To było tu. To było tu. Tylko tego typa nie ma.
Śpi, pewnie śpi.
No to dlaczego jesteśmy tu w nocy?
A, czyli można iść spać bez kitu. Chyba, chyba to jest to, o czym mówiłaś. Że, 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 że tu jest opcja chyba pójścia spać. Generalnie możemy wydać nasze pieniądze na przykład na te postacie, które widzisz, w którym miejscu są, tak? Tak? Widzisz gdzie?
Co?
E, gdzie są postacie?
Nie widzę, widzę.
I można po budynkach chodzić i patrz, chodzisz do budynku takiego, gdzie na przykład można kupić, podchodzisz do niej i mówisz, że chcesz panią różycz. Nie?
No, jesteś w końcu.
I generalnie jak będziemy robić następne poziomy, to w tych poziomach będziemy zdobywać points. Jak będziemy zdobywać te pointsy, to będziemy mogli więcej wydać. Tutaj akurat o tyle problematyczne jest to, że my musimy do poszczególnych tych postaci udać się analogowo. Na no-, naszych nóżkach.
A kto tu mógł wejść? O, każdy.
Wiesz co? Generalnie uważam, że wchodząc do randomowych domów nie do końca jest to dobre. Wiesz dlaczego? Bo prawdopodobnie tam nie spotkasz nic. Sugerowałbym chodzić tam, gdzie są jakieś konkretne znaczniki. A najlepiej byłoby się rozglądać za stricte postaciami.
A tu kto mógł te niebieskie gwiazdki?
Gandalf.
Czarodnik. Możesz sobie zmienić na Gandalfa. Masz go nawet tutaj. Każda postać, którą teraz kupimy, będziesz mogła się w nią zamienić w dowolny sposób.
Oh.
Ja uważam, że niegłupim pomysłem byłoby, żebyśmy teraz zakończyli odcinek.
You know, I'm not sure which food, farmer, farmer, rabbit.
Yy, zrobiłem ci małe i szybkie introduction do przyszłych
Gandalf the Grey? More like Gandalf the Great. That charm, style, that luxurious beard, and such wonderful fireworks.
i będziemy, jeśli będziesz chciała, porobić sobie jeszcze parę side rzeczów, tak?
Yet, no real fireworks could compare to those he ignites within my heart.
Tak, ale poczekaj, bo ja chcę zobaczyć, co ona mówi. Znaczy, co ona robi.
Ona? Chcę temu Gandalfowi pewnie laskę wyczyścić.
So dreamy. Were I able, I would gaze upon his fabulous features forever.
Na pewno. Berło mu chcę wypucować. To jestem prostym człowiekiem. I widzisz, w końcu człowiek czuje, że całą grę zbierał te pieprzone surowce i że one na coś się przydadzą, nie?
Mhm.
Oh, Gandalf.
Tej marchewki. Ty ja mam budować?
Tak.
A nie umiem. Dobra, ja sugeruję skończyć zaraz. Bo już jest późna godzina. A my nie możemy nagrywać non-stop. Musimy chodzić spać, musimy pracować.
Nie, musimy domek zbudować.
Dzisiaj?
No, przed chwilą powiedzieli, że okej.
No dobra.
O, dokładnie to <laughs> powiedziałeś.
<laughs> No dobra, no. No dobra, no. Patrz, czternaście tysięcy za takiego gówno dostajesz. Za zrobienie takiego dziada szalonego.
O!
Oh my gosh!
Ja ci mówię, ona jest napalona na niego.
This statue is perfect!
Ona chce mu...
So dashing, so stern, grey.
No, a nie widziałaś tekstów na przykład, co mówiła? Czy nie jest coś na rzeczy?
Thank you so much for this.
Jest family friendly.
I'm gonna show him off to everyone in town.
No właśnie, no to... Dostałaś jeszcze kloca, jak ty to mówisz.
O, też mi zaraz zrobi.
Dobrze. Wiesz co, kończymy.
Jak tu się zapisuje grę? Czy ona się będzie zapisywała sama, czy nie będzie się zapisywała sama? Bo tak jak jeszcze w sytuacji, wiesz, wiesz o co mi chodzi.
Mhm.
Wychodzimy. Dobra, dziękujemy, do widzenia. To była koniec.